Siemaneczko wszystkim. Rodzinka się kłania. Jest Kaziu i Don Gringo. Pozdrawiam. Nowe poletko. Tylko zerknijcie. Ziemniaczki wykopane. Gdzieniegdzie jeszcze leżą. Więc zobaczymy, co nam, co nam rolnik przygotował i co nam poodsłaniał. Miejmy nadzieję, że jakieś sreberko się tu pojawi. Jestem za tym, dawno nie było, więc nie czekamy, a kopiemy. Do pierwszego konkretnego. Pozdrowionki. Pogoda petardziunia. Sławek już podjął. Patrzcie. Patrzcie, bez kopanka. Tu było. Bez kopanka, długie międzywojnie. Teraz piąteczka. Na wierzchu. No i pięknie. Troszkę ją gryszpanek. Ale stan. Nie narzekajmy. Drugi fant. Druga moneta. Tak się można bawić. W Brzeźcach, patrzcie ile pola. Rolnik pięknie przygotował. Ziemniaczki można pozbierać. Jeszcze leżą, ale nie po ziemniaki. A po krągłości żeśmy przyjechali. <laughs> Pozdrowionki. Kaziu był oglądać. Tu pięć groszy. Obok dołeczek. I patrzcie, co było. Jaki piękniusi musiał być. To nie moja sprawka, bo stare. Ale piękne. Tam przebije się, jakby chciał być po... pozłacany, wam powiem. <laughs> Na żółto. Nie no. Bardzo ładny. No szkoda, że drewienko wypadło. No szkoda, że nie całe, ale ale jest dobrze. To Sławka cieszy. O, tu fajnie teraz widać. I mój cień w kapeluszu. Pozdrowionki. Kupimy dalej. Sławek naładowany. Widzicie, jeszcze nic nie zakopywałem, bo chciałem sprawdzić, czy nie ma reszty krzyżyka może. I wjeżdża jedyneczka cesarstwo. tysiąc dziewięćset szósty. Pięknie prawie widać. Trzy fanty. Pięć groszy międzywojnia, cesarstwo i krzyżyk na metrze kwadratowym. Czasem trzeba chodzić cały dzień. No fajnie. Sławkowi japa się cieszy. Pozdrawiam w kowbojskim kapeluszu. I lecimy dalej.
Wcześniejszej nie pokazałem. A tu zerknijcie. Bez kopanka. To drucik. Co to będzie? Cesarstwo czy międzywojnie? Cesarstwo. tysiąc osiemset osiemdziesiąty szósty. Ale sypię monetkami. Bardzo mnie to cieszy. Chociaż rzeczywiście zapomniałem moneciarki. Może dlatego. Może nie będę nosił moneciarki. Jak mają tak wyskakiwać. No fajnie. Cyganek pyta dziółka. Lecę tą trasą. Moje ślady w tamtą stronę. A teraz tu atakuję. I jeszcze poprawię w drugą. I kolejny dołeczek już wyciągnięty. Tylko zerknijcie. Wygląda obiecująco. Ale zaświeciło. Już biorę szczoteczkę, bo bardzo ciekaw. Oj, dzisiaj wersa Sławkowi daje samą pociechę. Już czyszczę. Tylko patrzcie, co wyszło z tego. Piękne. Piękne, ale co to mogło być? Czekaj, czy to było? Nie chcę teraz pocierać. Ale i ten kolorek wygląda bajecznie. Ale kosimy, dobra. Lecimy dalej. Siemaneczko. Tyle z dołeczka tak na górze był. Sygnał był kolosalny, jak i moneta. Ciężko do odszyfrowania, ale jest bardzo piękna. Ja wam wyślę zdjęcie. Nie wyślę, dam do filmu. Ale jest, myślałem, że to Austro-Węgry, bo ein, obróćcie się. No, wysycha też gorzej niż ein Groschen. Nie wiem, jak poprawnie się czyta, ale po wbiciu w netka wyszło, że to jeden grosz czeski. I wszystko by się zgadzało, bo tak on wygląda na rewersie i awersie. Piękna moneta była, naprawdę, zobaczycie. No szkoda, że wiem jakie stanu, teraz już nic nie widać. Ale była piękna, no. Nie mam moneciarki, więc zaniosę ją od razu do samochodu, bo wiemy, że w kieszeni już nic nie zostanie na pewno. Więc będzie odpoczywać. No wyczyścić już więcej nic nie da, ale naprawdę Piękna moneta. Pierwsza moja taka moneta. Tego jeszcze nie było, naprawdę. Ale cieszy taki wypad. Jak coś nowego. I dało się odszyfrować. Petardziony. Dobra, odkładam i wracam. Patrzcie, jakimi tunelami. A teraz co to mamy? Co to mamy? O, tu jakaś, jakaś gwiazdka, ale to raczej nie z maszyny na pewno. Ale mam szczoteczkę, więc, więc będzie prościej, jak wyczyszczę. I wyszedł z tego taki piękny, piękny wzorek. Tu było jakieś przyczepione, ale do czego? Nie mam pojęcia, ale bardzo ładnie wygląda. I Sławek lubi właśnie takie, takie fanciki znajdywać i dowiadywać, co to będzie. Bardzo fajne. Cieszy bardzo i leci dalej. A tym razem chyba jakiś jeździec. Jeszcze mu tu Sławek nóżkę troszkę dziabnął. Zaraz odsłonimy go całej okazałości. Oto i on. Jakiś wojak. Jakiś husarz. Nie tylko ode mnie dostał. Maszyna mu to niestety krzywdę też zrobiła. A Kaziu mówił, że medaliczek miedziany dziubnął. Obejrzymy za chwilę. Tylko zerknijcie, wyciągłem. Myślałem, że blaszka, bo nic nie było widać. Ale nie do końca. Gdzie jest jakieś... Że tu widać jakieś wzorki i powinno być. I tył też. Czekajcie. Już poszytkujemy. Kolejna jakaś fajna monetka. No powiem tak, troszeczkę szczoteczką przejechał. Tu jest wieniec dookoła. Dobrze go widać. Z tyłu są jakieś napisy, no ale na pewno nie dam rady. Spróbujemy w domu. Ciekawe, ciekawe powiem. O, ale zaczął wiać. No dobra. Zabieramy. Zobaczymy w domu.
Kuźwa, przecież Czesi w Polsce byli, to, to wiesz, Śląsk przechodził.
Jeszcze wieje troszkę, ale coś będzie. Zobaczcie, jakie tu piękne. Pierwsza moneta. Krzyżyki. Niestety go rolnik upolował. Ale bardzo ładne. I tu guziczek.
Nie, czy nie?
No, Wehrmachtu groszek.
A tu dwa lwy, ale się dowiemy. No ale bardzo ładny był, bardzo ładny guziczek. Jest obrączka. Jest i groszek Wehrmachtu. I tu Kaziu mówi, co to?
Krzemień.
Widzicie? U nas wszystko jest. Ale guziczek piękny. Ale dojdziemy. Ale nie tutaj. Bo tu zaczyna wiać, a trzeba jeszcze pokopać. Tak? Zobaczymy. Bawimy dalej. Tym oto pięknym akcentem kończymy dzisiejszą przygodę. Nie będę opowiadał wszystkiego, bo Sławek nawet tego na, na upał. Tylko zerknijcie. Jak na targu staroci przelecę. Ale jest wszystko i bardzo takie fajne. Te dwie monety mnie interesują, ale międzywojnia też ładne. Tu był jeden grosz. Będziemy go odszyfrowywać. I tu nie wiadomo. Niby patynka jest. Coś tam widać. I Kaziu upał tu oto. Oczywiście międzywojnia jest do kompletu. I ten piękny guziorek. No zaraz go tu sprawdzimy, co to za zalwiątka na nim. Pokopane ładnie. Nogi też bolą.
Pogoda piękna.
Tylko kopać.
No.
Trzeba korzystać. Może rolnik nam tu przygotuje, przeora. Będzie taki miły, ale popatrzcie, jakie tu poletko piękne. Pozwolenie na kopane, tu nie zasiane. Tylko co to był? Poplew, tak? Czy co to jak?
Poplon.
Poplon, o. Więc można kopać śmiało, ale to następnym razem. Dziś to to piękne pole. Kończymy przygodę. Do następnego. Pozdrawiamy.